Ja pierdolę, Enigma!
Kurwa!
Enigma! No Enigma! Siema Enigma. Sorry za spóźnienie, ale miałem rozmowę z klientem. Kurwa, trzeba znaleźć yy, skuter Enigma.
Jaki skuter?
No jedziemy skuterem.
A ciebie popierdoliło do reszty?
Nie, nie. Ej, ale to dobre będą kaski na naszą głowę? Ty weź przytrzymaj.
Czekaj.
No to zakładaj ty, no. Ty masz chyba mniejszą.
Ty.
Co? No ekstraklasa jest Enigma.
Jak kurwa ekstraklasa?
Ekstraklasa.
Pojebało cię chłopie, to jest za małe na mnie.
No stary, to załóż ten.
Może się przejeść się, wyczuj ten motor, okej?
Trzydzieści siedem, a pierwsza trzydzieści siedem, może dopłyną.
O kurwa, on ruszy.
Dobra.
Siadaj.
Muszę nogę przy to przełożyć.
Ty kurwa. Kurwa, jak on siadł pod tą Enigma.
Ja pierdolę.
Ja nie wiem, czy my ujedziemy, kurwa.
Ja pierdolę, Patryk, kurwa!
Ciężko się jedzie z tobą. Ale zapierdalamy!
Ja pierdolę.
30, 30, 40. Dobra, kurwa, robimy to w korku. Patrz jak się jeździ w korku, Enigma.
Boguś, kurwa.
Kurwa, ja pierdolę, Enigma, Enigma.
Kurwa!
No Enigma!
Ja pierdolę!
Nie, nie znoś mnie, wariacie, przecież zaraz się rozpierdolę.
Nie sądziłem, że dojedziemy w jednym kawałku.
Pakie, kurwa, to są gry hazardowe. I patrz, tu są nagrody do odebrania. Mogę dla Filipa wygrać Lego na przykład na tych zlotach.
Tak?
Albo misia jakiegoś, różne są rzeczy. Piccolo mogę. A te punkty na te wszystkie automaty to skąd bierzemy? Tam bo płacimy kartą, gotówką czy jak? A, mogę kartą zapłacić, doładować? No to lecimy. Nie, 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 myślę, że trzeba do, do tych automatów po prostu gotówkę ładować. Ja, ja na tego Spin and Wild chcę iść. Jackpot value, 121 jest jackpot. Jakbyśmy tak pierdo... Jakby, jak się... Dobra, spróbujmy. 5? 50! Oddaj! Zblokowało się! Ty 100 zł to tu nie starczy, co pani mówiła. Się wydaje, że dwie stówy lekko pójdą. Pot. Jackpot! Widziałeś jak było blisko, nagrałeś to? No. 50 jest dobrze, ale ta piłka mnie strasznie denerwuje. Nie, to jest stary scam, to jest niemożliwe.
Cymberga 1v1 z Enigmą.
To zaraz, chodźmy tam na tego free spiny.
Weź podnieś to, Patryk. Obłowił się jebany.
Dawaj na zloty. Tu nawet mam, ja nawet mam dźwignię jak od jednorękiego bandyty.
Kręć. Kręci się. Patryk mi się wydaje...
I to jest easy do nagrywania jest ta gra. No chyba dużo wygrał. Chyba dał chłop.
Dało, dało.
O! Patrz jak blisko, patrz jak blisko. To jest scam jednak chyba. Bonus! Patrz, patrz, patrz co się dzieje. Oddało. Tu wkładaj bilety. I to ci daje kartę, ile masz biletów.
No to wkładaj.
Chodź Cybergeja zagramy. No co ty Enigma do góry, to mi się nie gra. Cyk 1-0. Łatwiutko. <laughs> Chodź, gramy jeszcze jedną grę decydującą teraz. Ja położę to tutaj. Chodź na tym zagramy, to wygląda bardziej pro. Ekstra klasa widać Enigma. Tak.
Staj, staj, krzesło, zobacz.
Remis. Jak remis? 7-1. Rozjebałem ci 7-1 Enigma bez plecaka.
A, dobra. Boże, Patryk.
Po nowym gimbalu. Nóżka już jest złamana. Tak. 20% dla subów.
Na dwa na, trzyma, 26.
Co on kurwa liczy?
Jest jedna trzynasta szansy, że trafisz tego.
Dobra, klikaj kurwa Enigma, nie pierdol. Na pewno nie jest jedna trzynasta. Bo masz to mniejsze, nie widzisz? Mamy coś za 500 do odebrania? 750 do paletki. Dobra, chodź.
No, weźmy to. Zajeb se.
Raz ty, raz ja.
Patrz.
Pobij mnie.
Widzicie? Mądel.
Oj, będzie mało mi się wydaje. No, słabiutki jesteś.
Y, Poleciało z którego chcecie czat?
Delfinka, delfina.
Wstydu. Ne...
Dobra, scam. Jest net czy nie, bo nie wiem czy dalej grać.
Jest, już jest.
To jest scam.
Idę wziąć te tikety. A że nikt jeszcze nikt nie zajebał, to się dziwię.
No i z tymi ticketami to jak boss tego klubu, kurwa. Wiesz jak się dupeczki patrzą i mówiła wow? Widzisz, to jest to. Tak się robi, kurwa, dupeczki załatwia, że trzeba wygrać do ticketu. 300, 1400 coś. No dobrze powiedziałem. To co możemy za 1400 zabrać? Patrz, tego możemy ten pistolet na wodę.
Nie, a chociaż...
To weź.
Stary, za niedługo jest dla mnie poniedziałek.
Zami, zami, zamieniliśmy Enigma y, 150 zł w. Nie, 170 zł w 20.
Co? No to kończymy.
Możesz mi oddać y, ten.
A po co? Ja mogę...
Idziemy na, idziemy na skuter.
I weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska Niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca I Kalifornia.
Kocham to jak się dłużą dni i jest cholernie sucho w pył i wszyscy ze mną muszą pić to jak dziewczyny.